Umiłowani w Chrystusie, troska, którą Wszechmogący Bóg obdarza każdego z nas indywidualnie, jest nieskończona i daleko przewyższa najlepszą i najstaranniejszą opiekę, jaką oddany rodzic kiedykolwiek okazał swoim dzieciom.
Beloved in Christ, the loving care which Almighty God provides for each one of us individually is infinite and far beyond the best and most attentive care that any dedicated parent has ever shown to his or her children. From the very beginning, God arranges all things for our welfare and promises to help us in all our needs, if only we turn to Him in our troubles and trust Him with childlike confidence.
Od samego początku Bóg układa wszystko dla naszego dobra i obiecuje pomagać nam we wszystkich naszych potrzebach, jeśli tylko zwrócimy się do Niego w naszych trudnościach i zaufamy Mu z dziecięcą ufnością.
Our Divine Lord said, "Ask and you shall receive, seek and you shall find, knock and it shall be open unto you."
Nasz boski Pan powiedział: proście, a będzie wam dane, szukajcie, a znajdziecie, kołaczcie, a otworzą wam.
God is true to His word, but did not put a time limit as to how soon a prayer will be answered or in what particular way.
Bóg jest wierny swojemu słowu, ale nie określił, jak szybko modlitwa zostanie wysłuchana ani w jaki konkretny sposób.
He wants us to keep asking and demonstrate our love for Him and to persevere and trust in His divine providence no matter what.
Chce, abyśmy nie przestawali prosić, okazywali Mu naszą miłość i trwali z ufnością w Jego boską opatrzność bez względu na wszystko. W tym życiu łączymy się z Bogiem w naszym rozumie przez wiarę, w sercu przez miłość, a w naszej woli poprzez dostosowanie się do Jego świętej woli.
In this life, we are united to God in our intellect by faith, in our heart by love, and in our will by our conformity to His holy will. The more we unite ourselves to God's will, the holier we will become and the more pleasing we will be to Him.
Im bardziej jednoczymy się z wolą Bożą, tym bardziej stajemy się święci i tym bardziej będziemy Mu się podobać.
God does everything purpose, is directed by His infinite love and wisdom.
Bóg czyni wszystko w określonym celu, kierowany swoją nieskończoną miłością i mądrością.
As a physician of our souls, He wants us to correct our defects, strengthen our weaknesses, and make up for the temporal punishment due to our sins.
Jako lekarz naszych dusz pragnie, abyśmy poprawiali nasze wady, wzmacniali słabości i czynili zadośćuczynienie przez doczesne kary za nasze grzechy.
God wants us to tame our rebellious will, conform it to His desires, which are always best for us.
Bóg chce, abyśmy poskromili naszą buntowniczą wolę i dostosowali ją do Jego pragnień, które zawsze są dla nas najlepsze.
During life, our love for someone, whether spouse, child, family member, friend, or another, is expressed by seeking their good.
W życiu nasza miłość do innych, małżonka, dziecka, członka rodziny, przyjaciela czy innej osoby, wyraża się poprzez dążenie do ich dobra.
Our love for God is also expressed by seeking the good, which is accidental and extrinsic to His fullness, by lovingly fulfilling His holy will.
Nasza miłość do Boga również wyraża się poprzez dążenie do dobra, które co prawda jest przypadkowe i zewnętrzne wobec Jego pełni, poprzez pełne miłości wypełnianie Jego świętej woli.
Archbishop Martinez has written, "The will of God is to reflect Himself in creatures.
Arcybiskup Martinez napisał: wolą Bożą jest, aby odzwierciedlać samego siebie w stworzeniach. To przekazywanie siebie stworzeniom.
It is to communicate Himself to them.
To napełnianie ich swoją dobrocią i szczęściem.
It is to fill them with His goodness and His happiness. The fulfillment of that will is His glory, the end of all His works and the end of all His creatures.
Spełnienie tej woli jest Jego chwałą, celem wszystkich Jego dzieł i wszystkich Jego stworzeń.
Their happiness consists in cooperating in its accomplishment."
Szczęście stworzeń polega na współpracy w realizacji tej woli.
St.
Święty Alfons powiedział: naszym celem powinno być zjednoczenie naszej woli z wolą Bożą, tak aby z dwóch woli uczynić jedną.
Alphonsus said, our goal should be to unite our will with the will of God, so that of two wills we make one, in the sense that we never will anything but what He wills, our will being lost on His.
W tym sensie, że nigdy nie chcemy niczego poza tym, czego On chce, a nasza wola stapia się z Jego wolą. To jest szczyt wszelkiej doskonałości, do której musimy stale dążyć.
This is the summit of all perfection to which we must constantly aspire. The Most Holy Virgin Mary was the most perfect among all the saints because her will was always and most completely united to the holy will of God.
Najświętsza Maryja Panna była najdoskonalsza spośród wszystkich świętych, ponieważ jej wola zawsze i najpełniej była zjednoczona ze świętą wolą Bożą.
St.
Święty Alfons również napisał, że całkowite oddanie się świętej woli Bożej jest aktem najdoskonalszej miłości Boga, jaki można wyrazić.
Alphonsus has also written that the total abandonment to the holy will of God is an act of the most perfect love of God that can be produced. It is of more value than 1,000 fasts.
Ma większą wartość niż 1000 postów.
For he who gives his money in alms, his sustenance in fasting, gives but a portion of what he possesses.
Bo ten, kto daje swoje pieniądze na jałmużnę, czy swoje wyżywienie przez post, daje tylko część tego, co posiada. Natomiast ten, kto oddaje swoją wolę Bogu, oddaje samego siebie, oddaje wszystko, także może z pełną prawdą powiedzieć: Panie, jestem ubogi, ale daję Ci wszystko, co mogę.
Whereas he who gives his will to God gives himself, gives all, so that he can say in truth, Lord, I am poor, but I give thee as much as I can. Having resigned to thee my will, I have nothing more to offer.
Oddając moją wolę, nie mam nic więcej do ofiarowania.
According to St.
Według świętego Franciszka Salesego porzucenie swojej woli jest cnotą cnót.
Francis de Sales, abandonment is the virtue of virtues. It's the cream of charity and the fruit of perseverance.
Jest ucztą miłości i owocem wytrwałości.
Great is this virtue, and alone worthy to be practiced by the genuine children of God.
Jest to wielka cnota i jedynie godna praktykowania przez prawdziwe dzieci Boże.
Conformity to the holy will of God is the most perfect and pure form of love.
Zgadzanie się ze świętą wolą Bożą jest najdoskonalszą i najczystszą formą miłości.
True love is proven by sacrifice.
Prawdziwą miłość sprawdza się w ofierze.
Our greatest proof of love for God is the abandonment of our soul and body, health and material possessions to his loving care.
Największym dowodem miłości do Boga jest powierzenie Jego trosce naszej duszy i ciała, zdrowia oraz dóbr materialnych.
In return for our sacrifice, God floods our soul with grace and blessings, and our union with him is deepened.
W zamian za naszą ofiarę Bóg zalewa naszą duszę łaskami i błogosławieństwami, a nasza jedność z Nim pogłębia się.
Conformity to the holy will of God is a norm of perfection.
Zgadzanie się z wolą Bożą jest zasadą doskonałości.
It is the source of interior peace and happiness.
Jest źródłem wewnętrznego pokoju i szczęścia. Usuwa przeszkody dla działania łaski, prowadzi nas do praktykowania heroicznej cnoty i ustanawia absolutne panowanie Boga nad naszą wolą.
It removes obstacles to the action of grace, causes us to practice heroic virtue, and establishes God's absolute dominion over our will. Conformity to the holy will of God purifies our souls and detaches us from things that are dangerous and harmful to us.
Zgadzanie się z wolą Bożą oczyszcza nasze dusze i odrywa nas od rzeczy, które są dla nas niebezpieczne i szkodliwe.
The circumstances of our life and the crosses he permits are addressed to our personal needs.
Wszystkie okoliczności naszego życia i krzyże, które On dopuszcza, odpowiadają naszym osobistym potrzebom. Nie możemy okazać większej wiary w dobroć i miłość Boga, niż przyjmując z równą gotowością z Jego rąk radości i smutki, powodzenie i przeciwności.
We cannot show greater faith in the goodness and love of God than by receiving with equal readiness from his hands joys and sorrow, prosperity and adversity. It is a proof of very strong faith and trust in the goodness, justice, and love of God that we conform ourselves to his will in everything that befalls us.
Jest to dowód bardzo silnej wiary i zaufania do dobroci, sprawiedliwości i miłości Boga, gdy dostosowujemy się do Jego woli we wszystkim, co nas spotyka.
Since God has given everything to us, he only wants our love and obedience.
Ponieważ Bóg dał nam wszystko, co mamy, pragnie jedynie naszej miłości i posłuszeństwa.
St. Paul says, to those who love God, all things work together unto good.
Święty Paweł mówi: tym, którzy miłują Boga, wszystko obraca się ku dobremu.
Therefore, God uses various means, including crosses and temptations, to direct our will away from sin and harmful attachments and keep it in line with his plan for us.
Dlatego Bóg używa różnych środków, w tym krzyży i pokus, aby odwrócić naszą wolę od grzechu i szkodliwych przywiązań oraz utrzymać ją w zgodzie z Jego planem dla nas.
Sin is disobedience to God's laws.
Grzech to nieposłuszeństwo wobec Bożych praw. Zło polega na szukaniu samozadowolenia i stawianiu naszej woli ponad wolę Boga.
Evil consists in morally seeking self-satisfaction and placing our will before that of God's. Such actions lead to pride and sin.
Takie działania prowadzą do grzechu pychy.
We have within ourselves a strong inclination to sin because of disordered passions, attachments, and weaknesses, all of which lead us away from God.
Mamy w sobie silną skłonność do grzechu, z powodu nieuporządkowanych namiętności, przywiązań i słabości, które odciągają nas od Boga.
St.
Święty Alfons z Rio de la Goya napisał: gdy serce jest pełne przywiązania do rzeczy ziemskich, nie ma miejsca na miłość do Boga.
Alphonsus Maria de Liguori has written, when the heart is full of affection for worldly things, there's no room for the love of God. And the more attached it is to earth, the less can divine love reign in it.
A im bardziej jest przywiązane do ziemi, tym mniej miłość Boża może w nim królować.
For Jesus Christ wills to possess the whole heart and will not suffer it to be shared by a rival.
Jezus Chrystus pragnie posiadać całe nasze serce i nie zgadza się, by dzielić je z rywalem.
God's grace and love flow into our souls according to the degree that we make room for them.
Łaska i miłość Boga płyną do naszych dusz w takim stopniu, w jakim zrobimy dla nich miejsce. Im bardziej opróżniamy nasze dusze z egoizmu i dostosowujemy się do woli Bożej, tym bardziej Bóg może nas posiadać, kierować nami i nas przemieniać.
The more we empty our souls of self-seek and conform ourselves to God's will, the more He can possess, govern, and transform us. In addition, God imparts to us supernatural peace and joy.
Dodatkowo, Bóg przekazuje nam nadprzyrodzony pokój i radość.
Archbishop Martinez has written, for worldly people, the will of God is often in tragic hardships.
Arcybiskup Martinez napisał: dla ludzi światowych wola Boża często jest w tragicznych trudnościach.
For souls beginning their spiritual journey is a motive for resignation.
Dla dusz rozpoczynających swoją duchową podróż jest motywem wyrzeczenia się.
For the saints, it is heaven.
Dla świętych jest niebem. Dlaczego z jednej rzeczy jest tyle różnych skutków?
Why so many diverse effects from one thing? This is simply because each soul receives the will of God according to its relations with the Holy Ghost.
To dlatego, że każda dusza przyjmuje wolę Bożą w zależności od swojej relacji z Duchem Świętym.
The world neither knows nor loves the will of God.
Świat ani nie zna, ani nie kocha woli Bożej. Dusze rozpoczynające swoją duchową podróż już posiadają Ducha Świętego.
Souls beginning their spiritual journey already possess the Holy Ghost, but since their love is imperfect, they receive the will of God with resignation, a mixture of joy and sorrow.
Ale ponieważ ich miłość jest niedoskonała, przyjmują wolę Bożą z rezygnacją, mieszanką radości i smutku.
Since we're so attached to worldly things and our sinful desires, their heart is divided, and they do not enjoy the fullness of peace and harmony which the intense love for God brings.
Ponieważ są tak bardzo przywiązani do rzeczy ziemskich i grzesznych pragnień, ich serce jest podzielone. I nie doświadczają pełni pokoju i harmonii, jakie przynosi intensywna miłość do Boga.
Because the saints were so closely united to God, they surrendered themselves completely to His holy will.
Święci, będąc tak blisko zjednoczeni z Bogiem, całkowicie poddali się Jego świętej woli.
They receive supernatural light and peace, which helps them to conform themselves to His holy will through love.
Otrzymują nadprzyrodzone światło i pokój, które pomagają im dostosować się do Jego świętej woli przez miłość.
In the Our Father, Jesus Christ taught us to pray, Thy will be done on earth as it is in heaven.
W modlitwie Ojcze Nasz Jezus Chrystus nauczył nas modlić się: bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
In order for us to fulfill this desire of Christ, we must remove obstacles to grace, allow the Holy Ghost to take full possession of our heart and soul.
Abyśmy mogli spełnić to pragnienie Chrystusa, musimy usunąć przeszkody dla łaski i pozwolić Duchowi Świętemu w pełni zapanować w naszym sercu i duszy.
God will then unite us in His divine will so we conform ourselves to His desires and His plans for us.
Bóg wtedy zjednoczy nas z Jego boską wolą, abyśmy mogli dostosować się do Jego pragnień i planów względem nas.
All forms of acceptance of the will of God, from the most imperfect resignation to the purest joy, indicate different degrees of possession that the Holy Ghost can achieve in souls.
Wszelkie formy przyjęcia woli Bożej, od najbardziej niedoskonałego wyrzeczenia po najczystszą radość, wskazują na różne stopnie posiadania, jakie Duch Święty może osiągnąć w duszach.
The blessed souls who let themselves be possessed and moved by God, who is eternal love, share in this divine unity according to the prayer of Jesus to the Father, that they may be one, even as we are one.
Błogosławione dusze, które pozwalają się opanować i prowadzić Bogu, który jest wieczną miłością, uczestnicząc w tej boskiej jedności, zgodnie z modlitwą Jezusa do Ojca, aby byli jedno, jak my jesteśmy jedno.
What makes such abandonment difficult for us is that our lower nature succumbs to fear so easily.
To, co czyni takie poddanie trudnym, to skłonność naszej niższej natury do ulegania lękowi.
We search for security in all things, and the promptings and advice of the world only aggravate the situation.
Szukamy bezpieczeństwa we wszystkim, a potrzeby i rady świata tylko pogarszają sytuację.
We have no lasting security in this life except in God.
Nie mamy trwałego bezpieczeństwa w tym życiu, z wyjątkiem Boga.
No matter how secure we try to make ourselves in worldly ways, we'll find that at any time we may be exposed to danger, temptation, persecution, spiritual dryness, misunderstandings, loss, injury, poor health, natural disasters, war,
Bez względu na to, jak bardzo staramy się zapewnić sobie bezpieczeństwo ziemskie, zawsze możemy być narażeni na niebezpieczeństwo, pokusę, prześladowania, oschłość duchową, nieporozumienia, straty, urazy, choroby, klęski żywiołowe, wojny i wiele innych krzyży.
and many other crosses. We will never have peace here on earth unless, like a child who is lovingly led by a parent, we let our entire life be directed by the loving will of our Heavenly Father.
Nigdy nie zaznamy pokoju tutaj na ziemi, dopóki jak dziecko, które jest czule prowadzone przez rodzica, nie pozwolimy, aby całe nasze życie było kierowane przez kochającą wolę naszego Ojca Niebieskiego, nie zważając na cierpienia, które musimy tutaj znosić.
In spite of the sufferings we must endure. Bishop Marle said, physical evil is part of the punishment for actual sin.
Biskup Marle powiedział, zło fizyczne jest częścią kary za grzech uczynkowy.
It serves to sanctify the good and helps them attain eternal salvation.
Służy ono do uświęcenia dobrych i pomaga im osiągnąć wieczne zbawienie. Bóg często zsyła zło fizyczne na grzeszników, aby przywrócić ich na właściwą drogę.
God often sends physical evil to sinners in order to bring them back into the right way. It serves as a warning for them.
Ma ono służyć dla nich jako ostrzeżenie. Wśród tych, którzy nawrócili się poprzez chorobę ciała, znajdujemy świętego Franciszka z Asyżu i świętego Ignacego Loyole.
Among those who were converted through bodily sickness, we find St. Francis of Assisi and St. Ignatius of Loyola. Thus, when viewed with the proper perspective, suffering can be a blessing in disguise.
Zatem, gdy spojrzymy na cierpienie z właściwej perspektywy, może ono być błogosławieństwem w przebraniu.
By sufferings patiently accepted, the punishment due for sin is diminished or canceled.
Poprzez cierpienia cierpliwie znoszone, kara za grzech jest zmniejszana lub anulowana.
In addition, by patiently bearing our crosses, we may atone for all the temporal punishment due our sins and thereby avoid purgatory altogether.
Ponadto, cierpliwie niosąc nasze krzyże, możemy odpokutować za wszystkie doczesne kary za nasze grzechy i tym samym całkowicie uniknąć czyśćca.
Most importantly, suffering brings us much closer to God than we would otherwise be.
Najważniejsze jest to, że cierpienie zbliża nas do Boga bardziej, niż byśmy się tego spodziewali. Niektórzy błędnie sądzą, że jeśli są dobrzy, to nie spotka ich żadne cierpienie.
Some people erroneously think that if they're good, then no suffering should befall them. Suffering comes to everyone.
Cierpienie dotyka każdego. To ludzka kondycja upadłej natury.
It's a human condition of fallen nature. It can lead us to heaven or hell, depending on the degree of our obedience and abandonment to the will of God.
Może nas prowadzić do nieba lub piekła, w zależności od stopnia naszego posłuszeństwa i oddania woli Bożej.
We always find that those who walked closest to Christ were those who had to bear the greatest trials, said St.
Zawsze odkrywamy, że ci, którzy chodzili najbliżej Chrystusa, musieli znosić największe próby, jak powiedział święty Franciszek Salezy.
Francis de Sales. We need to look to the Blessed Virgin Mary and St.
Musimy patrzeć na Najświętszą Maryję Pannę i świętego Józefa, jako na doskonałe wzory zawierzenia świętej woli Bożej.
Joseph as our perfect models of abandonment to the holy will of God. They were God's dearest children, and yet they were heavily burdened with the crosses of life.
Byli oni najdroższymi dziećmi Boga, a jednak zostali obciążeni ciężkimi krzyżami życia.
There's scarcely any kind of human suffering and difficulty that they were spared.
Prawie żaden rodzaj ludzkiego cierpienia i trudności nie został im oszczędzony.
Let us briefly look upon a few of the joyful mysteries of the Rosary for inspiration in our lives.
Spójrzmy krótko na kilka radosnych tajemnic różańca, szukając inspiracji dla naszego życia.
At the Annunciation, man experienced joy because the Redeemer had finally come.
Podczas zwiastowania ludzkość doświadczyła radości, ponieważ Odkupiciel w końcu przyszedł. Jednak wraz z radością przychodzi smutek.
Nevertheless, with joy comes sorrow.
Słowa Najświętszej Maryi Panny, fiat i służebnica, oznaczają całkowite posłuszeństwo i służenie z miłości.
The Blessed Virgin's words, fiat and handmaid, denote total obedience and loving servitude.
W książce Medytacje Maryjne ksiądz Villar pisze, że oznaczają one całkowitą rezygnację, całkowite, absolutne i doskonałe poddanie się naszej Pani.
In the book Marian Meditations, Reverend Vilar writes that they imply a total renunciation, a complete, absolute, and perfect surrender of Our Lady's being. Neither self-will, nor freedom, nor choice.
Bez własnej woli, ani wolności, ani wyboru, tylko to, czego Bóg chce i co rozkazuje.
Only what God wants and orders. This servitude must not halt in the face of any sacrifice, heavy and painful though it be.
Służba ta nie może się zatrzymać w obliczu żadnej ofiary, choćby ciężkiej i bolesnej.
This is real servitude, real sanctity.
To jest prawdziwa służba, prawdziwa świętość.
The only way it can overcome self-love, especially when self-love rises in rebellion.
To jedyny sposób, aby przezwyciężyć miłość własną, zwłaszcza gdy ta podnosi bunt.
The Blessed Virgin Mary was not shown the details of God's plan for her, nor the path that lay before her.
Najświętszej Maryi Pannie nie zostały ukazane szczegóły Bożego planu dla niej, ani ścieżka, która ją czekała.
She knew all the prophecies regarding Jesus, but not exactly her part in total.
Dobrze znała proroctwa dotyczące Jezusa, ale nie znała dokładnie swojej roli w całym planie.
For example, she did not know ahead of time the decree of Augustus Caesar ordering general registration in the whole of his empire.
Na przykład nie wiedziała z góry o dekrecie Cezara Augusta, nakazującym powszechny spis w całym imperium.
What a tremendous cross this was for St.
Jakim ogromnym krzyżem było to dla świętego Józefa i naszej Pani, gdy była tak blisko narodzin Jezusa.
Joseph and Our Lady when she was so close to giving birth to Jesus. In their poor dwelling in Nazareth, they had all they needed.
W ich ubogim domu w Nazarecie mieli wszystko, czego potrzebowali.
Mary had prepared with the greatest care all the things needed for the fast approaching birth of Jesus.
Maryja z największą starannością przygotowała wszystkie rzeczy potrzebne na szybko zbliżające się narodziny Jezusa.
She embroidered and hand-stitched his baby clothes and had everything ready for Jesus, even the little cradle which St.
Wyszywała i ręcznie zszywała jego dziecięce ubranka i miała wszystko gotowe dla Jezusa, nawet małą kołyskę, którą wykonał święty Józef.
Joseph had made. What a trial it was to make an arduous journey of 5 days to Bethlehem, with Our Lady riding on a donkey over rocky roads in the dead of winter while enduring its bitter winds.
Jaką próbą była męcząca pięciodniowa podróż do Betlejem. Z naszą Panią jadącą na osiołku po kamienistych drogach w środku zimy, znosząc jej lodowate wiatry. Musieli zostawić w domu, w Nazarecie, wszystkie rzeczy, które przygotowali, ponieważ nie było miejsca, aby je zabrać w tę długą podróż.
They had to leave at home in Nazareth all the things they had prepared because there was no room to take them on that long journey. Nevertheless, Our Lady exercised the virtues of submission, obedience, and abandonment to the holy will of God, for she spoke not a word of criticism or protest.
Mimo to nasza Pani praktykowała cnoty poddania się, posłuszeństwa i zawierzenia świętej woli Bożej. Nie wypowiedziała ani słowa krytyki czy protestu.
Neither did she or St.
Nie krytykowali ani ona, ani święty Józef dekretu Cezara, ani go nie przeklinali.
Joseph criticize or curse Caesar's orders. But with a heavy heart, not knowing any of the details of God's plan, she trustingly submitted to his will and threw herself into his arms in obedience.
Ale z ciężkim sercem, nie znając żadnych szczegółów Bożego planu, ufnie poddała się jego woli i rzuciła się w jego ramiona w posłuszeństwie.
St. Joseph did the same and abandoned himself obediently to his holy will.
Święty Józef uczynił to samo i posłusznie poddał się jego świętej woli.
For a moment, let us put ourselves in the position of Our Lady and St.
Na chwilę postawmy się na miejscu naszej Pani i świętego Józefa.
Joseph. We would begin to object and feel that we could justifiably question God's decision in this case, saying, why now?
Zaczęlibyśmy sprzeciwiać się i czuć, że możemy słusznie kwestionować decyzję Boga w tym przypadku, mówiąc, dlaczego teraz, dlaczego po wszystkich naszych planach i nadziejach?
Why after all our plans and hopes?
Czy tego chcesz dla swojego syna i czy to jest nasza nagroda za nieustanne wypełnianie Twojej woli?
Is this what you want for your son? And is this our reward for always doing your will?
Może coś pójdzie źle po drodze?
Might something go wrong along the way? The hardest part of Our Lady's obedience is that she had ample reasons to excuse herself, but with the Blessed Virgin, God came first and obedience was everything.
Najtrudniejszą częścią posłuszeństwa naszej Pani było to, że miała wystarczająco dużo powodów, aby się usprawiedliwić. Ale dla Najświętszej Maryi Panny Bóg był na pierwszym miejscu, a posłuszeństwo było wszystkim.
Without that, there was nothing. Once again, upon arrival in Bethlehem, God provided no inns, no friends, and closed all doors to them.
Po przybyciu do Betlejem Bóg nie zapewnił ani zajazdu, ani przyjaciół, ani nie otworzył przed nimi żadnych drzwi.
This was the eve of our Lord's birth.
To była wigilia narodzin naszego Pana.
Like circumstances, it's likely that we would in some way despair or challenge God as to why this all happened.
Będąc w podobnych okolicznościach, prawdopodobnie w jakiś sposób popadlibyśmy w rozpacz lub zakwestionowali Boga, dlaczego w ten sposób to się wydarzyło.
How differently did Our Lady and St.
Jak inaczej zareagowali nasza Pani i święty Józef?
Joseph react? There was not a word of complaint.
Nie było ani słowa skargi.
As she trustingly abandoned herself and her child into the arms of God and waited for the manifestation of His holy will.
Z ufnością zawierzyła siebie i swoje dziecko ramionom Boga i czekała na objawienie się Jego świętej woli.
When we carry our cross, we should tell ourselves that if in the end God's will must prevail, we should accept it with resignation and joy no matter what.
Kiedy niesiemy nasz krzyż, powinniśmy powiedzieć sobie, że jeśli na końcu ma zwyciężyć wola Boża, to przyjmujemy go z poddaniem i radością, bez względu na wszystko. Bóg w końcu skierował ich do mizernej groty, która była używana zimą jako stajnia dla zwierząt.
God finally directed them to a miserable cave, which was used in the cold of winter to stable animals. Our Lady's maternal love, delicate sentiments, and concern for her divine child must have caused her great pain.
Miłość macierzyńska naszej Pani, delikatne uczucia i troska o swoje boskie dzieciątko musiały sprawić jej wielki ból.
It also pained St.
Również świętemu Józefowi było ciężko, że po tak długiej i męczącej podróży nie mógł znaleźć schronienia dla Najświętszej Maryi Panny w tak krytycznym momencie.
Joseph that after such a long and arduous journey, he could find no shelter for the Blessed Virgin Mary at such a critical time. Nevertheless, with serenity and joy, and without complaint, both accepted all this as the will of God.
Mimo to, z pogodą ducha i radością, bez skargi, oboje przyjęli to wszystko jako wolę Bożą.
Never once did they question or go against God's judgment and plan.
Nigdy nie zakwestionowali ani nie sprzeciwili się Bożemu wyrokowi i planowi.
After our Blessed Mother arrived in the stable cave with St.
Po przybyciu do stajni, Najświętsza Matka z Józefem uklęknęli i podziękowali Wszechmogącemu Bogu z wdzięcznym sercem za zapewnienie im tego ubogiego schronienia.
Joseph, she knelt and thanked Almighty God with a grateful heart for providing them this poor sanctuary. She never complained about the inhospitable and hostile people who refused them shelter.
Nigdy nie narzekała na niegościnnych i wrogich ludzi, którzy odmówili mu schronienia.
Instead, she prayed and asked God to bless them.
Zamiast tego modliła się i prosiła Boga, aby ich pobłogosławił.
We can learn from Our Lady how to respond when life circumstances and outcome are not in conformity with our own expectations.
Możemy nauczyć się od naszej Pani, jak reagować, gdy okoliczności życia i ich wynik nie są zgodne z naszymi oczekiwaniami.
A short while later, in the middle of the night, God asked Our Lady and St.
Chwilę później, w środku nocy, Bóg poprosił naszą Panią i świętego Józefa, aby uciekli z dzieciątkiem Jezus do pogańskiej ziemi Egiptu, aby uciec przed rękami tyrana Heroda.
Joseph to flee with the infant Jesus into the pagan land of Egypt in order to escape the hands of the tyrant Herod. This journey was full of dangers, bad weather, and fatigue.
Ta podróż była pełna niebezpieczeństw, złej pogody i zmęczenia.
For 7 years in Egypt, they lived in poverty.
Przez 7 lat w Egipcie żyli w ubóstwie.
We are edified by their total trust and abandonment to the will of God.
Jesteśmy zbudowani ich zaufaniem i całkowitym zawierzeniem woli Bożej.
The examples given here are only a few of many in the lives of the Holy Family.
Przytoczone tutaj przykłady to tylko kilka z wielu w życiu świętej rodziny.
They should be an incentive and prompt us to trust in God and practice the virtue of total Abandonment.
To powinno być zachętą i bodźcem do zaufania Bogu i praktykowania cnoty całkowitego zawierzenia.
By joyfully resigning ourselves to the will of God in sickness, death, poverty, persecution, loss, and other misfortunes, we can attain peace of heart, blessed even on this earth.
Poprzez radosne poddanie się woli Bożej w chorobie, śmierci, ubóstwie, prześladowaniach, stracie i innych nieszczęściach możemy osiągnąć pokój serca i być błogosławieni nawet na tej ziemi.
There's some practical ways in which we can develop this virtue of abandonment.
Istnieją pewne praktyczne sposoby, dzięki którym możemy rozwijać tę cnotę zawierzenia.
First of all, when things go wrong or turn out not as planned, instead of complaining to our friends or looking for human consolation, we should immediately turn to God and ask for the grace to humbly accept His will, even though it's not according to what we want.
Przede wszystkim, gdy rzeczy idą nie tak lub nie wychodzą zgodnie z planem, zamiast skarżyć się przyjaciołom lub szukać ludzkiej pociechy, powinniśmy natychmiast zwrócić się do Boga i prosić o łaskę pokornego przyjęcia Jego woli, nawet jeśli nie jest zgodna z naszą.
Second, we should keep silence.
Po drugie, powinniśmy zachować milczenie. Często bowiem nasze skargi prowadzą do plotek, oszczerstw, pomówień lub szemrania przeciwko Bogu.
For often our complaints lead to gossip, detraction, calumny, or murmuring against God. Third, we should pray for the grace to surrender ourselves with love and humility to His holy will.
Po trzecie, powinniśmy modlić się o łaskę poddania się z miłością i pokorą Jego świętej woli. Po czwarte, gdy burza nieco ucichnie, poprośmy Jezusa i Maryję, by wstawili się za nami i powierzmy im wszystkie nasze sprawy.
Fourth, when the storm has lessened a bit, ask Jesus and Mary to plead our case and turn all our affairs over to them. Sometimes these prayers may be necessary for days, months, even years.
Czasami te modlitwy mogą być konieczne przez dni, miesiące, a nawet lata.
Remember, God's ways are not our ways,
Pamiętajmy, że drogi Boże nie są naszymi drogami, bo nie mamy duchowych oczu, by widzieć rzeczy tak, jak On je widzi.
for we do not have spiritual eyes to see things as He does. And fifth, a good confessor be of help with advice and direction.
Po piąte, dobry spowiednik może pomóc radą i wskazówkami.
And finally, remember that all things are the direct or permissive will of God, and that circumstances, things, and people are instruments which He uses to bring about our salvation and His glory.
I wreszcie, pamiętajmy, że wszystkie rzeczy są bezpośrednią lub dopuszczoną wolą Bożą, a okoliczności, rzeczy i ludzie są narzędziami, którymi On się posługuje, aby doprowadzić nas do zbawienia i swojej chwały.
In addition, we should practice a little more patience with the faults, shortcomings, and inconsideration of others.
Ponadto powinniśmy praktykować nieco więcej cierpliwości wobec rzekomych wad i braku wyrozumiałości u innych.
Trust in God is strengthened when we practice the virtues of patience and perseverance.
Zaufanie Bogu daje siłę, a my ćwiczymy się w cnotach cierpliwości i wytrwałości.
Patience represses sadness, while perseverance keeps us going no matter how difficult things are or how slowly time may pass.
Cierpliwość tłumi smutek. Natomiast wytrwałość pozwala nam iść naprzód, bez względu na to, jak trudne są przeciwności lub jak wolno płynie czas.
We must stop complaining and questioning God's plans, lest we become like spoiled children who constantly challenge their parents' authority and claim that they don't love
Musimy przestać narzekać i kwestionować Boże plany. Inaczej staniemy się jak rozpuszczone dzieci, które nieustannie podważają autorytet swoich rodziców i twierdzą, że ich nie kochają, ponieważ nie dostają tego, czego chcą.
because he does not get his way or get what he wants. His unhappiness is not due to the fact that his parents are not loving or good, but it's rather the result of his lack of trust in their love and concern for him.
Ich nieszczęście nie wynika z tego, że rodzice nie są kochający lub dobrzy, lecz raczej z braku zaufania do ich miłości i troski.
God knows that all that we suffer and all that we will have to suffer in the future.
Bóg wie, że chociaż cierpimy i będziemy musieli cierpieć w przyszłości, On chce i pozwala na te cierpienia, abyśmy mogli dowieść naszej stałości, wytrwałości i miłości do Niego.
He wills and allows these sufferings so we can prove our constancy, perseverance, and love of Him. Knowing how God's love and care for us is infinite, we should totally abandon ourselves to God's loving care, renounce our own will, and conform it to the will of God.
Wiedząc, że Boża miłość i troska o nas są nieskończone, powinniśmy całkowicie powierzyć się Bożej miłości i opiece, wyrzec się własnej woli i dostosować ją do woli Bożej.
I to będzie trudne, gdy praktykujemy wyrzeczenie siebie i oderwanie od stworzeń.
This will be difficult as we practice detachment from ourselves and creatures. However, this total abandonment brings us more closely to God, so we can say with our Lord Jesus Christ in the Garden of Gethsemane, "Yet not my will, but thine be done."
Jednak to całkowite oddanie zbliża nas bardziej do Boga, abyśmy mogli powiedzieć razem z naszym Panem Jezusem Chrystusem w ogrodzie Getsemani: nie moja, ale Twoja wola niech się stanie.
The only thing that he's not responsible for is the malicious will of the sinner.
Jedyną rzeczą, za którą On nie odpowiada, jest zła wola grzesznika, w której tkwi prawdziwe zło w tym świecie.
Wherein lies the evil in the world. Too many people point to the evil in the world and foolishly accuse God as not being loving or good.
Zbyt wielu ludzi wskazuje na zło w świecie i nierozsądnie oskarża Boga, że nie jest kochający lub dobry.
The following true story explains this well.
Następująca prawdziwa historia dobrze to wyjaśnia.
A university professor challenged his students with this question: did God create everything that exists?
Profesor uniwersytetu postawił swoim studentom pytanie: czy Bóg stworzył wszystko, co istnieje?
A student bravely replied, yes, he did.
Student odważnie odpowiedział: tak, stworzył.
God created everything?
Czyli Bóg stworzył wszystko?
The professor asked.
Zapytał profesor.
Yes, the student replied.
Tak, odparł student. Profesor odpowiedział: skoro Bóg stworzył wszystko, to stworzył też zło.
The professor answered, if God created everything, God created evil. Since evil exists, and according to the principle that our works define who we are, then God is evil.
Skoro zło istnieje i zgodnie z zasadą, że nasze dzieła o nas świadczą, to Bóg jest zły.
The student became quiet before such an answer.
Student zamilkł wobec takiej odpowiedzi. Profesor był bardzo siebie zadowolony.
The professor was quite pleased with himself and boasted to the students that he had proven once again that the Christian faith was a myth.
Ukłonił się studentowi i powiedział, że ponownie udowodnił, iż wiara chrześcijańska to mit.
At that point, another student raised his hand and said, "Can I ask you a question, Professor?"
W tym momencie inny student podniósł rękę i powiedział: czy mogę zadać panu pytanie, profesorze?
Of course, he replied.
Oczywiście.
The student, starting, asked, "Professor, does cold exist?"
Student zapytał: profesorze, czy zimno istnieje?
What kind of question is this?
Co to za pytanie?
Of course it exists.
Oczywiście, że istnieje.
Have you never cold?
Czy nigdy nie było ci zimno?
The student snickered at the young man's question.
Studenci zaśmiali się z pytania młodego człowieka.
The young man replied, in fact, sir, cold does not exist.
Ale on odpowiedział: w rzeczywistości, profesorze, zimno nie istnieje.
According to laws of physics, what we consider cold is in reality the absence of heat.
Według praw fizyki, to co uważamy za zimno, jest w rzeczywistości brakiem ciepła. Zero absolutne.
Absolute zero, in other words, 460 degrees below zero Fahrenheit, is a total absence of heat.
Innymi słowy 460 stopni poniżej zera Fahrenheita to całkowity brak ciepła. Wszystka materia staje się w tym stanie bezwładna i niezdolna do reakcji.
All matter becomes inert and incapable of reaction at that temperature. Cold does not exist.
Zimno nie istnieje.
We created this word to describe the absence of heat.
Stworzyliśmy to słowo, aby opisać brak ciepła.
The student continued, "Professor, does darkness exist?"
Student kontynuował: profesorze, czy ciemność istnieje?
The professor responded, "Of course it does."
Profesor odpowiedział: oczywiście, że tak.
The student replied, "Once again, you're wrong.
Student odparł: znów się pan myli.
Darkness does not exist either.
Ciemność również nie istnieje. Ciemność w rzeczywistości jest brakiem światła.
Darkness is in reality the absence of light. You cannot measure darkness.
Nie można zmierzyć ciemności.
A simple ray of light can break into a world of darkness and illuminate it.
Prosty promień światła może przeniknąć świat ciemności i go oświetlić. Jak można ocenić, jak ciemne jest dane miejsce?
How can you know how dark a certain space is? You measure the amount of light present.
Mierzy się ilość obecnego światła.
Isn't this correct?
Czy to nie jest prawda?
Darkness is a term used to describe what happens when there's no light present."
Ciemność to termin opisujący to, co się dzieje, gdy nie ma obecnego światła.
Finally, the young man asked the professor, "Sir, does evil exist?"
W końcu młody człowiek zapytał profesora: proszę pana, czy zło istnieje?
Now uncertain, the professor responded, "Of course.
Niepewny teraz profesor odpowiedział: oczywiście.
We see it every day.
Widzimy to codziennie.
We see it in the daily example of man's inhumanity to man.
Widzimy to w codziennych przykładach nieludzkich zachowań człowieka wobec człowieka.
It's in the multitude of crimes and violence everywhere in the These manifestations are nothing but evil.
Jest w ogromie przestępstw i przemocy wszędzie na świecie. Te zdarzenia są niczym innym jak złem.
To this, the student replied, evil does not exist, sir, or at least it does not exist in itself.
Na to student odparł: zło nie istnieje, proszę pana, a przynajmniej nie istnieje samo w sobie.
Evil is simply the absence of God.
Zło to po prostu brak Boga.
It's just like darkness and cold, a word that's been used to, man's created to describe the absence of God.
To jak ciemność i zimno, słowo stworzone przez człowieka, by opisać brak Boga.
God did not create evil.
Bóg nie stworzył zła. Zło nie jest jak wiara czy miłość, które istnieją tak jak światło i ciepło.
Evil is not like faith or love that exist just as does light and heat. Evil is a result of what happens when a man does not have God's love present in his heart.
Zło jest wynikiem tego, co się dzieje, gdy człowiek nie ma w sercu obecnej miłości Bożej.
It's like the cold that comes when there's no heat, or the darkness that comes when there's no light.
To jak zimno, które przychodzi, gdy nie ma ciepła, albo ciemność, która przychodzi, gdy nie ma światła.
The professor sat down.
Profesor zamilkł.
The young man's name, Albert Einstein.
Ten młody człowiek nazywał się Albert Einstein.
As a final point, I share a personal experience regarding my eyesight as an example of trusting in the providence or loving care of God.
Na koniec podzielę się osobistym doświadczeniem dotyczącym mojego wzroku, jako przykładem ufności w opatrzność, czyli miłującą troskę Boga.
Very recently, my eyesight began to fail, necessitating 2 surgeries in each eye.
Niedawno mój wzrok zaczął się pogarszać, co wymagało dwóch operacji na każdym oku. Stan nie poprawił się, a nawet pogorszył, co prowadziło do konieczności comiesięcznych zastrzyków do obu oczu.
Conditions did not improve, but got worse, leading to injections in each eye every month.
Wciąż pojawiały się kolejne problemy.
Still, more problems ensued. At one point, the vision in my left eye was 21/25, legally blind.
W pewnym momencie wada w moim lewym oku wynosiła 21/25. Byłem praktycznie niewidomy.
It's a cross that God gave me.
To krzyż, który dał mi Bóg.
During the months of dealing with my vision problem, I realized how much the functions of the various duties of my vocation depend upon my eyesight, which was quite compromised.
W trakcie miesięcy zmagań z problemami ze wzrokiem zdałem sobie sprawę, jak bardzo obowiązki wynikające z mojego powołania zależą od mojego wzroku, który był znacznie upośledzony.
I found that I had to humbly request the assistance of others in order to help me carry out many of my priestly duties.
Odkryłem, że muszę pokornie prosić innych o pomoc w wypełnianiu wielu moich kapłańskich obowiązków.
The pain in my eyes and poor vision continued with little change for close to 6 months.
Ból oczu i słaby wzrok trwały bez większych zmian przez prawie 6 miesięcy.
I kept reminding myself that God's plan and timing are perfect.
Ciągle przypominałem sobie, że Boży plan i czas są doskonałe.
And then during the last years of my mother's life, when she was bravely and cheerfully
Podczas ostatnich lat życia mojej matki, gdy dzielnie i z radością ofiarowywała swoje ciężkie bóle w kolanach, ciągle powtarzała: nie moja wola, lecz Twoja niech się stanie.
offering up the severe pain in her knees, it was just bone on bone, she kept saying, "Not my will, but thine be done." No matter what happens, we need to be totally submissive to His divine will and trust in His divine providence.
Bez względu na to, co się dzieje, musimy być całkowicie poddani Jego boskiej woli i ufać Jego opatrzności.
Such trust can only be accomplished through much prayer, union with Mary, meditation on the Passion of Christ, the sacraments, and other means of grace.
Taka ufność może być osiągnięta jedynie przez modlitwę, zjednoczenie z Maryją, medytację nad męką Chrystusa, sakramenty i inne środki łaski.
I'm grateful to God that my vision has improved.
Jestem wdzięczny Bogu, że mój wzrok się poprawił. Niech we wszystkim wypełnia się wola Boża.
His will be done. In the name of the Father, and the Son, and the Holy Ghost.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Amen.